Siemano mordeczki, dzisiaj jesteśmy na Hellcase, no i oczywiście po wejściu na stronę z kodem mieczyk macie siedemdziesiąt centów na start i dziesięć procent do doładowania, a my dzisiaj sobie przetestujemy tutaj multiskrzynię, e, także zobaczymy no jak to będzie wyglądało. E, lecimy sobie tutaj za sześćdziesiąt centów jest jedno kliknięcie, czyli jedna skrzynka, no i zobaczymy jak to będzie, jakie skinki tutaj polecą. Lecimy, pierwsze siedem skrzyneczek, e, no i mamy tutaj profit z dwóch tylko niestety z siedmiu. Zobaczymy, no miejmy nadzieję, że lepiej tutaj Hellcase się postara później. Kolejne siedem skrzyneczek poleciało i jest tutaj profit razy dziesięć, także Hellcase mnie tutaj wysłuchał. Desert Eagle Heirloom. Naprawdę niezły proficik tutaj wpadł za szesnaście osiemdziesiąt, ostro. Tego to ja się nie spodziewałem, nie wiedziałem, że w ogóle taki skinek może tutaj wylecieć. No tutaj jak widzicie tylko z jednej skrzyneczki wpadł proficik, ale trudno, po takiej tutaj, po takim skinie, no możemy tutaj się tego spodziewać. No i jak to będzie dalej? Z dwóch skrzyneczek profit z siedmiu. Dobra, let's go, let's go, no nie ma co tutaj zamulać. Kolejne skrzyneczki, no i z jednej skrzyneczki tylko proficik, let's go, pięćdziesiąt centów, pięćdziesiąt centów, no niestety to nie jest sześćdziesiąt nawet centów, także nie ma tutaj zwrotu skrzyneczki. Wpada nam tutaj jakieś osiągnięcie w prawym dolnym rogu, niestety zasłania wam kamerka, ale trudno. No i tutaj już mamy z pierwszej skrzyneczki e, tropik, e, proficik razy trzy. E, ta jak będzie wreszcie, no tutaj tylko nitro było blisko, e, żeby dosięgnąć tutaj zwrotu. E, no i jak to będzie, jeszcze kolejne siedem skrzyneczek, no i tylko jak widzicie z jednej tutaj poleciało, e, także no nie jest to za dużo, nie jest to za mało. Musicie sami sobie ocenić. Tutaj poleciał fajny skinek za szesnaście osiemdziesiąt, także to był duży zwrot tej bitewki, czy tej skrzyneczki. Zobaczymy jak będzie teraz w kolejnej. Boost it. Także mm, spróbujemy to zboostować. sześć skrzyneczek na pierwszy strzał. Z żadnej nie ma profitu. No i tutaj już ładniej, kolejne sześć skrzyneczek i wpadło cztery siedemdziesiąt digielek, również piękny. Także tutaj jeden był tylko zwrocik, ale z profitem fajnym. Dobra, kolejne sześć skrzyneczek. No i tutaj tylko jeden zwrocik, o, również A W P War, Wormgod. No tutaj lepiej posypało. Zobaczcie, trzy, trzy skrzyneczki z ostrym profitem, osiemnaście pięćdziesiąt siedem, emeczka piękna, Cyber Security za osiemnaście pięćdziesiąt siedem, no i dwa siedemdziesiąt osiem, no i tutaj jeszcze dolar czterdzieści sześć P dwieście pięćdziesiąt, także naprawdę no ta linijka bardzo ładnie oddała. Następna, jak widzicie, tutaj w żadnej nie było zwrotu, a nie, przepraszam, w dwóch był zwrocik, tutaj minimalny taki, także nawet go nie zauważyłem. No i jak ostatnie sześć, tylko w jednej tutaj zwrocik o jednego centa, także no Jest spoko, można coś trafić, ale trzeba mieć oczywiście farcika. E, no i dobra, lecimy tym razem Boom It. E, po sześć skrzyneczek również, e, jeden siedemdziesiąt dolara za jedno kliknięcie, także let's go. Z sześciu skrzyneczek ile tu będzie proficików? No ostro! M cztery A cztery Dragon King tutaj za osiemnaście i sześć i trzy dwadzieścia pięć Emerald Sprint String, e, kałaszek fajny. Dobra, druga linijeczka, e, no jest tutaj tylko jeden zwrocik za dwa czterdzieści. Dobra, trzecia, sześć skrzyneczek poszło, nie ma zwrociku. Czwarta tutaj linijka, również nie ma zwrotu. Piąta linijka, jest jeden zwrocik, ale nieduży, także no średnio już tutaj średnio nam daje, ale jeszcze pod koniec nam dało Baziliska w StatTraku za osiemnaście dolarów, także spoko. No tutaj już widzimy, że słabiej było, ale dwa takie skinki droższe, e, za trzydzieści dolarów wpadły, także nie było tak najgorzej. E, lecimy testować kolejną skrzyneczkę, tutaj Rashid. Rashid już był testowany na odcinku, ale trudno, polecimy po prostu teraz, e, na strzała. pięć skrzyneczek tutaj, e, z żadnego nie było zwrotu. Kolejne pięć skrzyneczek. Z jednego był zwrot, ale tylko pięć centów, także no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Kolejne pięć skrzyneczek, no nie ma zwrotu nawet. E, tutaj wpadają nam dwie M cztery Nitro, także no też nie ma zwrotu, brakuje trochę. E, no i co to będzie? No jak na razie najgorsza skrzynka jak do tej pory, e, czyli Rush It. Dobra, teraz Glockit, e, pięć skrzyneczek, tutaj jedna skrzyneczka pięć czterdzieści, także już drożej trochę to wychodzi. E, także miejmy nadzieję, że coś fajnego tutaj nam zwróci. No i dziesięć skrzyneczek otworzyłem, a nie mamy nawet jednego zwrotu. Dobra, lecimy kolejne. pięć skrzyneczek, no i jeden zwrocik tylko, delikatny. Kolejne pięć skrzyneczek, już dwadzieścia poszło, no nie ma zwrotu. E, no i tutaj pod koniec jeszcze, e, jak widzimy, mamy zwrocik razy cztery, tutaj le-, e, Desert Eagle, e, Right Lave StatTraku Factory New, także nie była to też jakaś najlepsza skrzynka. No musi nam tutaj coś Hellcase'ik fajniejszego sypnąć. Teraz Chiquit, Chiquita, e, cztery skrzyneczki, e, znaczy po cztery skrzyneczki. No i z pierwszej tutaj widzicie piętnaście czterdzieści siedem, także ładnie wpadło. A za jedną skrzynkę jest osiem sześćdziesiąt pięć dolara, także let's go. Zobaczymy. No i tutaj już potrafią bardzo ładne skinki wpaść. Jak widzicie dwie, e, dwa bardzo fajne skiny tutaj z profitem razy dwa przynajmniej. E, no i tutaj kolejne dwa bardzo ładne skinki. Także Chiquit się tutaj stara, żeby wyjść na prowadzenie w skrzyniach. E, czwarty tutaj, e, znaczy przepraszam, trzecie podejście już nie oddało tak mocno. No i czwarte tutaj szesnasta skrzyneczka. I nie było już zwrociku, ale na początku tutaj te dwie linijki naprawdę bardzo ładnie oddało. Także spoko.
E, no i co nam tutaj zostało? Maker Shift Chemistry, e, dwadzieścia pięć skrzynek, a są tutaj koski. Także no nie wiem, czekajcie, ile to wyjdzie. E, dwadzieścia skrzyneczek, dwa razy trzy, no to sześćset dolarów, dobra. Możemy to zaryzykować, otworzymy sobie tutaj w sumie... E, dobra, sprawdzimy, no. trzydzieści trzy dolary, no nie boli mnie aż to tak mocno, tysiąc czterysta mi zostało. Także otwieramy, let's go. pięć dziewięćdziesiąt jeden z pierwszej. No i z drugiej mamy proficik, mordeczki. Jaguar tutaj field tested, czterdzieści jeden dolarów, z trzeciej już nie. E, z czwartej jest tutaj, e, delikatny proficik i z piątej niestety nie. Dobra, jeszcze jedną linijkę tutaj sobie polecimy. trzysta trzydzieści dolarów wydamy, a zobaczymy sobie, ile tutaj zarobiliśmy tych właśnie dziesięciu skrzyneczek. To będzie na pewno profit. Oni Taji za dwieście dwadzieścia dolarów tutaj wpada, Wedborn, także naprawdę grubo jest. Mordeczki, jest grubo. Dobra, testujemy sobie to do końca. Ja sprzedaję te skiny. Jak tak ładnie oddało, no to można to polecieć. E, także lecimy. Kolejne pięć skrzyneczek, proszę cię, coś fajnego. Tutaj dwadzieścia sześć dolarów, także fajny zwrocik, e, w miarę. No i tutaj dwadzieścia pięć, także też jest lekki zwrocik. Dobra, lecimy, lecimy, no. Trochę mnie to kusi, także do końca, żeby polecieć, także lecę. No już tym razem się nie opłaca, ale fajnie wpadło jeszcze tutaj Asimov w StatTraku, Battle, znaczy przepraszam, Battlescar bez StatTraka, e, Frontside Misty, e, no i zostało nam siedemset pięćdziesiąt pięć dolarów, także let's go. Ostatnie pięć skrzyneczek tutaj, dwudziesta pierwsza, no niestety na minusie, druga na minusie, trzecia na minusie, czwarta nie na minusie, tylko na wielkim plusie, także się opłacało, mordeczki. Opłacało się te mordeczki klikać, y, te skrzyneczki, także wow. No i jeszcze The Empress na koniec tutaj za siedemdziesiąt dolarów. Mordy, co tutaj się wydarzyło, to ja nie mam pytań. Myślałem, że to będzie słaby odcineczek, ale naprawdę jest grubo. Patrzcie, tysiąc dwieście dolarów. Także nawet kończymy chyba z profitem w ogóle z tych skrzyneczek. Ja jestem w szoku. Czekajcie, multicase'y, multiskrzynki. E, no i polecimy jeszcze na kontrabandę, jak nam tak ładnie oddało, to otworzymy sobie jeszcze dziesięć skrzyneczek kontrabandy. E, no i zobaczymy, zobaczymy, mordeczki, to naprawdę bardzo ładnie oddaje już. Grube skiny to są trzydzieści jeden dolarów, A W P Neo Noir. E, no niestety tutaj na minusie dwie skrzyneczki, trzy skrzyneczki niestety na minusie, czwarta również, piąta również jest na minusie. Kurde, no nie wpada. No ale może tutaj koska wylecieć, także na to liczymy. Kurczę, no jest lipa, jest lipa. Otwieram tutaj, lecę, ale no Hellcase'ik się tutaj nie stara. Oddało mi poprzedni, no ale teraz Bloodsporcik wpadł, e, za sto dolarów, także, e, zwrocik razy dwa. Dobra, otworzę sobie jeszcze te pięć skrzyneczek. Miejmy nadzieję, że coś fajnego mi tutaj odda. Proszę cię, Hellcase'ik. E, jeszcze tutaj te pięć skrzyneczek, dawaj. Trzy.
dwa, jeden. No nie, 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 nie. Kontrabanda to nie jest dla nas skrzyneczka, tutaj ta przedostatnia, e, czyli Makeshift Chemistry jest najlepszą skrzyneczką. No i Boosted i oczywiście jeszcze e, Rainbow Multicase albo Boomit. Dokładnie, tak mi się wydaje. Także na koniec jeszcze sobie kontrakt zrobię e, z tych skinków. Czekajcie, ile to będzie? trzysta siedemdziesiąt dolarów będę wrzucał w kontrakt. Jeszcze nigdy takiego wielkiego kontraktu nie robiłem. E, tysiąc osiemset może być tutaj e, zarobione. A czemu ja nie mogę tego podpisać? Aha, nie mogę zrobić tego na, na średnim. A dlaczego tak jest? Dlaczego? Nie wiem, przekroczyłem chyba jakąś kwotę. Dobra, siedemset dolarów możemy tutaj wrzucić. To zrobimy sobie dwa kontrakty na szybko. pięć, e, cztery kałaszki lecą i A W P Neo Noir. No i co my dostajemy? U S P Overgrowth. Dobra, jeszcze raz wrzucamy pięć skinków tutaj. sześć? Dobra, sześć. No i tym razem dziewięćset dolarów, proszę cię Hellcase, no oddaj coś. sto dwadzieścia trzy, także no tak średnio bym powiedział, ale mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. E, fajne były skrzyneczki. Mam nadzieję, że wam się również podobały. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i życzę wam miłego dnia, mordeczki. Siemano.